Na wstęp, nie chowaj się, dziadu.
Siemaneczko. Rodzinka w terenie wróciła do lasu z challenge'u.
Siema.
Las bardzo nam podziękował za sprzątanie. Mega monetki wyszły. Wszystko, co byśmy tylko chcieli, nie? Jeżeli dzisiaj da połowę, będzie kosmos. Dzisiaj z nami jest... Kto jest? O! Radka. Przedstaw się. Chodź. Widzicie? Gratunia, chodź. No jest, jest. Pomoże nam dzisiaj w poszukiwaniach. Normalnie gratka dla, dla detektorystów. Więc zapraszamy. Potuptamy. Coś może jeszcze zostało, chociaż to już nasz trzeci wypad tutaj. Ale wiemy, że miejscówek przechodzonych nie ma. Więc co?
Lecimy.
Lecimy. Zapraszamy do wspólnego tuptania. Gratka już grasuje do pierwszego dołeczka. Hej. O, uruchomiło się z tyłu. I cyk. Zaczynamy. Od guziorka. Pokaż się nam tu. Jest guzieiro. Jest i łóżko. Ale wygląda na, na czyściocha. Zobaczymy. No i taki po oczyszczeniu. Niestety nic się o nim nie da powiedzieć. Gładziutki. Czysty. No ale zaczynamy od guziora. Więc jest dobrze. Lecimy. Ekipa grasuje. Piesek też obrócił się dupą do nas. Ona nas gdzieś. Mamy, co tu mamy? O.
Ała.
Łuseczka.
Co mnie atakuje?
Łuseczka. Mauzerek. Nawet nie zbity. Mnóstwo ich tu wychodziło. Zostanie w jamie. Mosinek jeszcze wyszedł. A tu do głównej rękawiczki dzisiaj piękny strzał, ale nożem weszedł. Tak się kończą zabawy. Ale damy radę. Nie takie rzeczy żeśmy pokonywali. Dobra. Krągłości nie ma. Kasper gdzieś krąży. Oczywiście jak się coś pokaże, to pewnie przyjdzie. O, pies mi szybciej towarzyszy. Dobra, lecimy.
Troszkę żeśmy pogrzebali. Po wszelakich łuskach nadeszła krągłość. <laughs> Niestety Kasper mówi, że chyba nie podejmie. Chodź tu, Gratusia. Pozdrawiamy Adiego. Adi ma swojego kota, ale zerknij, Adi. Jaki nasz pies ma ogon. Zawsze okrągły. Czyli co? Zawsze będą monetki. Albo krągłości. Oby nie polmowski. Kacper, dasz radę podjąć? Ja ją widzę.
<laughs> Ja też.
Ja nie wiem, czy ją nie spuścisz delikatnie. Jest. Będzie to krągłość? Na pewno. Będzie to moniak. Sygnał był duży. Od czego zaczniemy? Albo od jakiej monetki?
No.
Ojej, oj. Coś zajechano delikatnie.
O.
Co, podczyścimy?
Coś, coś tu jest już, to chyba w ten.
Pięćdziesiąteczka.
No.
No, no już widać zarys. No ale dobra.
Poczyścimy.
Podczyścimy, będzie lepiej widać.
Ale.
I tylko zerknijcie.
Srebro.
Co ogon. Ogon gratki przyniósł. Mamy co? Gratka dla detektorystów. pięćdziesiąt Rajfeningów. Cyk.
Tylko tę bombę trochę przeszkadza.
O, bomber mu wyskoczył na czole. trzydziesty piąty. No i dobra. Jest pierwszy moniak. Był. Kacper zawinął.
Już nie ma. No jest jak ogon.
No.
Idealnie.
Tak, pasuje? O, pokaż. Podogonek? Jest krągłość? No i gitarka. Lecimy dalej. I cyk. Siemaneczko mój.
Nie ma.
Po raz kolejny. Bierz tego wariata stąd. Kacper podejmuje, bo coś tam ma. Coś tam za kolejny podogon na miarę.
No widzisz kolejny.
O, o. Co tam jest? Ludwik?
Uuu, ładny krajcarek. <laughs> Uuu,
O, no. Dokładnie. Jak te monetki w tak widocznym stanie, no niemożliwe. Dobra, tył oczywiście się za chwilę skończy. Ale zerknijcie na przód. Jedyneczka. tysiąc osiemset
a
pięćdziesiąty pierwszy albo sześćdziesiąty pierwszy. Tak jest, menica. Widać, no jej.
sześćdziesiąty pierwszy.
sześćdziesiąty, a widzisz, nie to oko. To o, Kacper coś tam delikatnie próbuje.
No, tył ciężko dosyć, ale widać ten tył.
Dobra. Tak jest.
Trochę.
Tył widać, widać, że on już odchodzi. O, ale pięknie zaświecił. tysiąc osiemset sześćdziesiąty pierwszy. Jeden krajcarek. Zaczynają się krajcarki. Tak jest.
Dlaczego go nie widać?
Ole. Pies się boi. Pies się boi, bo tu jakiś zwierz podeszł. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Pędzimy, pędzimy do dołka. Bo znowu w krągłość. Każda krągłość cieszy. No Kacper, ja patrzę. <laughs> O, Kacper już zawinął. To jest koleżkowiec. Myślałem, że współcześniak, ale, ale zajechany coś, to chyba nie, nie?
Coś tu jest chyba jeden, ale nie.
Po wielkości na początku jeszcze oczywiście przy ścieżce.
Coś tu jest. Chyba to jest jeden.
Nie, ale to będzie fenolek.
No jeden.
Tak?
Jeden. Co?
No pewnie, że tak. Jest boratynka. Kaszubska. Ale, ale zajechany. No dobra.
Mhm.
Niewiele tu z niego pokażemy. O, zaczyna wysychać. Jest jeden fenolek. Są monetki, Kacper?
No sam.
Są.
Ogon daje ranę.
O, chyba ogon szczęście przyniósł. Dobra. Pędzimy. Pędzimy, grzebiemy. Tam jakieś dziki walczą. A tu zerknijcie, wyciągać czy nie? <laughs> Nie, już wcześniej wyciągnięte. Cyk. Zerknijcie. Cóż to? Cóż to może?
Kilo.
Cóż to może być? Momencik. Odrapiemy z ziemi.
Tata kilo.
O. I zerknijcie. Jest jakiś... Jakaś wajcha od czegoś. Może do jakiegoś starego samochodu? O. Takie... Takie tu czary wyskakują. No i dobra. Lecimy. O.
Pies gdzieś tam się czai.
Psina. Psinka nasza pierwszy raz w terenie. Wszystko ją ciekawi. Młodziutki piesek. O. Poszedł za Ludwikiem. A my...
Poszliśmy za monetą.
A my za monetką młody podejmuje.
dziesięć złotych.
Uuu, ależ. I teraz to.
I to jest ten, yy, jak się nazywał? No.
No, no.
No.
Ja nie widzę, ja strzelam. Mickiewicz, Boles...
No.
Bolesław Prus.
Mickiewicz chyba, czy jak się, czy Kościuszko. Co? Jaki Kościuszko? Kopernik. No kto tu jest? No. Szybka pomoc.
No.
Ale dziki. No i?
No Mickiewicz.
No. Mamy Mickiewicza?
No. Teraz?
Pokaż. Daj, bo <laughs> pazur już ściągnięty. I jest. No widziałeś? Musiałeś doczytać, nie?
No. Nie pamiętam, jak on wyglądał.
No i fajnie. Fajniutki. Dziesiąteczka. O.
Który rocznik?
Właśnie. Mm. Mm, mm, mm.
Pokaż.
Zerknij, on tam pod piórami. Ała. Nie na dole.
siedemdziesiąty szósty.
Tak?
No tak.
Cyk. Który?
siedemdziesiąty szósty.
siedemdziesiąty szósty. Pozdrawiamy. Pozdrowienia od Adama lecą. Tak?
No.
Do następnej krągłości.
Te. Ej, znalazła zabawę.
No i fajnie, niech się bawi. A my miejscówki tak szybko nie opuszczamy, bo Adam nie był sam. Tak?
Tak.
Pokaż.
Z kim to był? A to już nie jest on.
<laughs>
osiemdziesiąty piąty, pięć złotych.
O. O.
Z piątką był.
Jest piątula. O. Ależ pięknie się nam tu zaprezentowała. No, Kacper jeszcze, jeszcze.
No nie ma już.
Nie ma? O, ale bo jest. Pozdrawiamy jak najbardziej. osiemdziesiąty piąty
siedemdziesiąty szósty.
i siedemdziesiąty szósty.
No nie ma już więcej.
W jednej dziurze.
Nie ma już, nie ma już więcej Adamów.
Nie ma więcej?
Nie ma.
Lecimy dalej. Cyk.
Wyjazd po krzyżu.
Wcześniej jeszcze fancik. Zamek. Niestety nie z broni.
No.
O, Kacper się rozsiadł. O, nie nagrywaliśmy.
No co?
Ale wolimy nagrać. Teraz tata podejmuje?
Nie.
Nie? No dobra.
Dawaj to.
Kacper, no. Ja to widzę, że to będzie krejcariusz. Cieniutka blaszunia.
Coś tu jest, jakieś kółko jakby.
Gdzie kółko?
Tu w środku.
To będzie, wiesz co?
Nie.
Eternit.
Nie, ale no nie dziurka.
Aha.
Eee,
Tararara, no. No, jeszcze, jeszcze.
tu jest. Widzisz?
To na początku zaświeciło srebrem, o.
No.
Raczej to srebro nie jest.
Raczej nie jest.
Chociaż nie, posrebrzane.
Czekaj.
Chociaż coś...
Dobra.
E, patrz.
Już to tu zerkniemy, bo ja nie wiem co tam. Coś się tam chciałoby pokazać, no i fajno.
Czekajcie, jedz.
I wznowione. Przetarte.
Piesek zgłodniał.
Na pewno to nie żaden nominał. Zerknijcie z drugiej strony.
<laughs> Srebro.
Pierwsze zaświeciłem się, że już sreberiusz. Z tej strony niestety nie ma nic. Z tej strony jakiś, jak Kacper mówił, coś tam w środku, jakieś, jakieś kółeczko, może jakiś żetonik.
Może tak nie jest.
Czy coś.
Dawno, dawno tego nie znaleźliśmy, tego żetona. Ja się...
No dobra. Lecimy dalej. Piesia, o, szamła. Więc jest moc. Lecimy dalej. I kolejny. Jeszcześmy nie odeszli od tajemniczego żetonu.
O, tylko ogradka.
A tu las dalej daje. Więc opłaca się sprzątanie. A tu zerknijcie. Kacper już tam seroczka. O, coś uwidział świecącego. Arseniaczek? Wyciągaj.
No chodź tu.
Czy łyżka? Guziol.
No ale... Taki.
Co taki? O.
Na guzik na pewno.
O. Ładny. A może srebrny?
No tak, może być, bo taki... Chyba srebrny on jest i z tyłu coś jest.
Tak? Oj, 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 oj.
Albo mi się, albo mi się już za dużo, albo mnie fantazja już ponosi.
Guziczki poniosło, ale dobra. Czekaj, przeczyścimy. Niestety. Srebro to nie będzie. Ale ciężar? Chyba nie będzie srebra.
Może.
Może coś odlane, no bo to widać. O, palec schowamy. Taki odlany, ale kawał, kawał. Kawał guziora, no ładnie, ładnie się zaświecił. Smaczka narobił, ale może jakieś... Nie ma niestety napisów. Kacpra dokładnie fantazja troszeczkę ułańska. No dobra, guzior fajny, nie?
No.
Pięknie się prezentował z dołu. A więc lecimy. Tak? Możesz sobie przyczepić. I siup. Przerwa nadeszła. A że tradycję trzeba podtrzymywać. Główny podpalacz Polski <laughs> jest tam. Cebuleczka.
Kiełbaseczka jest skitrana.
I co?
Ale zerknijcie, co tu. Co tu Ludwik przygotował? Woo!
Nie ma. Nie ma bidy.
Nie ma? <laughs>
Nie ma bidy.
Popatrzcie tylko, co się będzie przygotowywało. Pies dzisiaj jest nawet...
Co?
<laughs> Nawet gratka dzisiaj nie miał. Jak nie będzie słuchać. Już pomalutku zaczynamy.
Impreza.
Imprezę na bogato, popatrzcie. Słoneczko wyszło. Nasz wojownik odpoczywa. My też odpoczywamy. A za chwilę lecimy. O!
Sos do kurczaka z papryką.
Kacper jeszcze wy... Jest! Ojo, popatrz! Pół sklepu.
Dzisiaj to na bogato faktycznie.
Dzisiaj nie wyjeżdżamy z lasu. Hej. Przygotowania zakończone. A wręcz już konsumpcja się zbliża. Ahaha.
Jest.
Popatrzcie, jakie dzisiaj smakowitości. Kacper już, Kacper już mlaska. Buriasz. Zerknijcie, co się dzieje. Wszyscy w amoku. <laughs> Dobra. I tato też się skusi na, na pyszną na początku kiełbaskę. I cyk.
I cyk, cyk, pyk.
Koniec poszukiwań.
Myk, cyk, cyk, pyk.
Kacper, koniec posiłku. Jak? Dzisiaj była szamka mega.
Tak.
O, i przyszła nasza, nasza dama.
Z łasiczka.
No i co, tak pokopane. Oczywiście łuseczki zawsze wychodzą. Leżą sobie na boczku. A tym razem moniaczków też wyszło.
Dosyć.
Tylko zerknijcie.
Weź.
Krajcareczek piękny wyszedł. tysiąc osiemset sześćdziesiąty pierwszy.
Słuchaj,
P R L-ek. Mickiewicz razem z piąteczką był. A jeszcze przy okazji dwudziesteczka wpadła. pięćdziesiąt rajszpfenigów. Z trzydziestego, no, trzydziestego piątego.
ładne się. No i jeden, ale chyba na odwrót.
Ta, tak, jak to? Boratynka kaszubska. Też u nas zawitała. Co mamy?
Dwa grosze.
Dwa grosze chyba. Takie dość, dość ciekawsze.
Jakiś żetonik.
Mamy. Tu jest żetonik, dokładnie. Najprawdopodobniej żetonik.
Aha, jaki? Nie wiemy.
O, coś tam jakieś są, że... Ale wygląda, jakby może był posrebrzany. No coś, coś na nim było. Cyk. I co?
Dokładnie, było.
Było. Guziczek.
No.
Płaściutki jeden.
I drogo.
Ten zapowiadał się naprawdę owocnie. No tu taki odlew. Ale wyglądał, wyglądał tak jak srebrny.
Nie wiadomo. Jak srebro.
No co, było wszystko. Najważniejsze była fajna zabawa. Miło spędzony czas.
Dlaczego?
Szameczka, gratka, o. Zaprezentuj ogon. Wszyscy mają jakieś talizmany. O, coś ogon się skrzywił. Zawsze jest w kółeczku, czyli monetki będą.
O, ciekawe.
<laughs> No super, super wypadzik. Super spędzony czas. Z Ludwikiem z Wykop Vlog. Synek oczywiście. Jak młody? Podobało się?
Tak.
I bardzo dobrze, żeby wszystkim się podobało. Zapraszamy ponownie. Zapraszamy do
Subskrybowania, komentowania.
lajkowania jak najbardziej. Zapraszamy ponownie.